Dzisiaj e, obchodzimy piętnastolecie istnienia naszego stowarzyszenia. Rozpoczęliśmy uroczystą prezentacją na temat historii naszego stowarzyszenia, na temat jego powstania, jego działalności. Wspominaliśmy nasze główne zadania, nasze osiągnięcia. Wspominaliśmy także naszych przyjaciół, którzy odeszli w ciągu tego czasu. Uhonorowaliśmy także naszymi wspomnieniami ludzi, z którymi współpracowaliśmy. Nasza grupa zajmuje się w szczególności odtwarzaniem wydarzeń, które miały miejsce w latach drugiej wojny światowej. Naszym działaniem chcemy upamiętnić bohaterstwo, poświęcenie ludzi, którzy żyli i walczyli w tamtych czasach. Zajmujemy się także upamiętnianiem miejsc związanych z ruchem oporu z okresu drugiej wojny światowej. Przeprowadzamy także konferencje, wykłady dla młodzieży związane z historią, ale naszym takim, naszą taką chlubą jest odbudowanie ziemianki Wira w lesie Trzepietniak oraz części szpitala o kryptonimie sześć sześć pięć. W tej chwili, tak jak rozmawiałem dzisiaj jeszcze z przewodniczącym, nasza grupa jest, można powiedzieć, tak rozpędzona, że wszystko można by było puścić i działoby się dalej samo, ponieważ cały czas mamy propozycje coraz to nowych inscenizacji. Współpracujemy z wieloma gminami, nie tylko powiatu biłgorajskiego. Chcemy utrzymać tempo, jakie w tej chwili jest, a jest niemałe, ponieważ imprez w ciągu roku jest nawet kilkadziesiąt, także każdy weekend praktycznie w sezonie, który zaczyna się od marca, a nawet tak jak dzisiaj pan poseł Zawiślak wspominał, od stycznia, no imprez jest bardzo dużo, a weekendów, jak wiadomo, jest tylko pięćdziesiąt dwa, także praktycznie każdy weekend jest zajęty.
To dzięki Wam ta historia trwa, jest aktywna, jest pokazywana wokół. To Wy tworzycie lekcje historii dla ludzi młodych. To dzięki Wam ten przekaz, który trafia do nas, do mieszkańców, jest żywy, prawdziwy, ale jest też bardzo często hołdem dla tych, którzy oddali życie w czasie wojny. Życzę Wam dalszych sukcesów, takiego zaangażowania, jakie do tej pory okazywaliście w osiąganiu i dążeniu do celów i przedsięwzięć, których się podejmujecie. Wszystkiego dobrego dla Was również w życiu prywatnym.